Jeżeli chodzi o scenę, zaprojektowaliśmy ją wspólnie z firmą Fritz Audio i Temporary Space Design. Scena ma troszkę ponad 40 metrów, dwa duże ekrany z lewej i z prawej strony w formie skrzydeł i sześć dużych ekranów, które są tłem okna sceny. Jak widzicie, mamy ciepły letni, zimowy dzień. Aura niestety nam nie dopisała, nie jesteśmy w stanie zorganizować zawodów snowboardowych, ale mnóstwo zawodników i tak przyjedzie na fajne koncerty, na to, co, co tutaj będzie się działo i co miało się dziać e, wieczorem, czyli w hali widowiskowej. Liczymy na to, że jeszcze nam się uda odpalić dębowiec. Bardzo lubimy ten stok, bardzo lubimy widok z tego stoku. Oprócz potężnej sceny mamy równie potężny line-up. Zagrają dla Was Method Men i Redman, którzy są reprezentantami bardziej klasycznego oldschoolowego brzmienia. I z drugiej strony zagra również Chase Up Ferg, który. Jest raczej współczesnym artystom. Poczuj budzący cię wiatr. Lokalnego wsparcia udzieli Soku i Marysia Starosta. Wyłącz PlayStation, opuść betonowy blok. Oraz śmietanka lokalnych DJ-ów. Artyści przylatują specjalnie na tą jedną noc, aby wystąpić dla Was. Więc przyjmijmy ich godnie.